Cześć kochani, ja jestem Kinga, to kolejny odcinek na moim kanale. Przepraszam za moją fryzurę, ale nie zdążyłam się uczesać. Nagrywam ten filmik na szybko, ponieważ to jest podsumowanie mojego miesiąca marca. Tu mam wszystko zapisane, jest kolorowo, jest pięknie, więc bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy. I tak, ogólnie jestem z siebie dumna, bo skończyłam całą serię opowieści z Narnii. Oczywiście wszystko po kolei będę Wam opowiadać. Piszcie też w komentarzu, czy chcecie ogólnie porozmawiać o tych książkach. Jeśli tak, to z wielką przyjemnością. I tu jest mały problem też jeden, bo jest już 7 kwiecień, a mi zostało dosłownie 10 stron Harry'ego Pottera, które dzisiaj przeczytam. Mam nadzieję, że mogę to zaliczyć do podsumowania marca. No, tak wyszło. Miałam w ogóle w marcu mega zastój czytelniczy. Nie chciało mi się niczego czytać, więc naprawdę przepraszam. Ale dobra, lecąc po kolei, tak totalnie po kolei, to przypomnę Wam, co było w moim TBR-ze. Harry Potter i Kamień Filozoficzny, Harry Potter i Komnata Tajemnic, Harry Potter i Więzień Azkabanu, Niewidzialne życie Addie LaRue i Gdyby Ocean nosił Twoje imię. Z tych książek z mojego TBR-u przeczytałam Harry Potter i Kamień Filozoficzny oraz, no nawet nie w połowie, tylko w 1/4 Niewidzialne życie Addie LaRue. Ale też to Niewidzialne życie mam w TBR-ze na kwiecień, więc spokojnie damy radę. Ale dobra, od początku. Dajcie mi chwilkę, muszę się tutaj trochę obeznać, bo już trochę mi się zapomniało. A zwłaszcza te wszystkie imiona w tych opowieściach z Narnii to jest po prostu masakra. Okej, przypomniałam sobie i też ważna tutaj taka sugestia, można tak powiedzieć. Wszystkie tomy mają innych głównych bohaterów. Oprócz pierwszych trzech. Pierwsze trzy mają tych samych głównych bohaterów, ale reszta już ma inne. I w ogóle historie niepowiązane z sobą. Na przykład tutaj Wam przeczytam opis opowieści z Narnii i Srebrne Krzesło. Oceniłam to na 3,5 na 5 gwiazdki, bo jakoś mi się bardzo nie podobało. Liczba stron 236. No i 11+. Tak jak cała seria. W tomie czwartym, zatytułowanym Srebrne Krzesło, Eustachy i Julia, główni bohaterowie, nowi, obdarzeni przez Aslana misją odnalezienia zaginionego królewicza Narnii, wędrując w towarzystwie dzielnego Błotosmętka. Błotosmętek to jest ich przyjaciel, którego poznali jakby podczas podróży. On jest takim spokojnym, nie można że powiedzieć człowiekiem, bo on nie jest człowiekiem. On jest takim jakby gnomem, tylko że takim wysokim gnomem, błotnym.
Dzielnego Potosmętka przez budzące zdumienie i grozę krainy. Odkrywają, że przeciwstawienie się złu daje zadziwiającą siłę do walki z nim. I tu na okładce mamy węża i krzesło. Królewicz zaginiony siedział na krześle. Ten wąż symbolizuje czarownicę, która go uwięziła w podziemiach i która chciała zaatakować powierzchnię, czyli to, co jest na zewnątrz Narnii. Fajnie się czytało, ale fabuła według mnie była taka, no spoko, ale nie zadziwiająca. No tak, powiem szczerze, że no nie zachwyciła mnie. Ale polecam oczywiście całą serię, bo jest naprawdę super. Dalej idziemy do kolejnego tomu. Przepraszam, że ja tak ciągle tą grzywką się bawię, ale ja nie wiem, jak ją ułożyć. Koń i jego chłopiec, przepraszam. W tomie piątym zatytułowanym Koń i jego chłopiec śledzimy pasjonującą ucieczkę z Calormenu do Narni dzielnego Szasty. Szasta. Chłopiec. Syn rybaka, który okazał się nie być synem rybaka. W ogóle sorry też za moją spuchniętą twarz. Okazał się księciem. To już... I jeździł na mówiącym koniu. Spotkał Aravis, księżniczkę, która uciekła z królestwa, bo miała dosyć. No i jej mówiącego konia Chwin, a ten koń Szasty mówiący jest, w sensie nazywa się Briego. Kim naprawdę jest Szasta i jaki to lew krąży wciąż wokół uciekinierów, odkrywamy dopiero na ostatnich stronicach książki. Naprawdę fajna książka. Ja ją oceniłam na 4 na 5, bo też jakoś nie powala, ale jest spoko. 214 stron i 11+. Więc spoko. Więcej Wam nie będę mówić, bo rzeczywiście bym już opowiedziała całą fabułę tego. Więc tak, dalej mamy Opowieści z Narni Siostrzeniec Czarodzieja. Ta książka dla mnie była trochę straszna. Nie powiem, że nie przestraszyłam się trochę. I tak, i w ogóle w tym tomie, czyli w tomie piątym, Szasta i Aravis to są główni bohaterowie.
Tutaj natomiast głównymi bohaterami są Pola i Digory. Digory, no tak, Digory. W tomie szóstym zatytułowanym Siostrzeniec Czarodzieja, Pola i Digory, wciągnięci w eksperymenty parającego się czarami wuja Andrzeja. Wuj Andrzej to jest wuj Digoriego. Trafiają do innego świata, gdzie stają się świadkami stworzenia Narni wraz z jej mówiącymi zwierzętami i innymi niezwykłościami. Digory zwycięsko wychodzi z próby dostarczenia Aslanowi owocu zaczarowanej jabłoni, dzięki czemu koniec tej historii da początek wszystkim innym, które rozegrały się w Narni. Pola i Digory byli świadkami stworzenia Narni. Oni ją stworzyli, spotkali Aslana, zrobili to, co on im kazał. Jakby co tu więcej dodawać? W sumie nic. 4,5 4,5? Tak, 4,5 gwiazdki, bo to mi się zdecydowanie bardziej podobało niż te poprzednie części. 202 strony, 11+. To naprawdę było super. Co jeszcze o fabule mogę powiedzieć, że tu te kółka to są jeziora. On i pierścienie. Pierścienie dawały powrót do domu i przejście do świata pomiędzy Narnią a rzeczywistością. Więcej Wam nie będę mówić. W sumie to jeszcze tutaj pojawiła się czarownica, którą jakby oni wzięli ze sobą z jednego ze światów. I ostatnia część opowieści z Narni to jest ostatnia bitwa. Od razu powiem Wam, co tutaj napisałam. Gwiazdki 5 na 5, bo zdecydowanie to było super, serio, jakby to było serio mega. Stron 195, czyli no dość mało. I 11+. W końcowym siódmym tomie opowieści zatytułowanym Ostatnia bitwa do śmiertelnego boju o Narnię staje wraz z garstką przyjaciół ostatni jej król, Tirian. Tirian to jest syn syna Kaspiana, a syn Kaspiana to był Rian, tak? Chyba tak. I Tirian to jest syn Riana. Nie wiem, nie znam się na imionach. Rzeczywistego zwycięzcę i prawdziwą Narnię ujrzy jednak tylko ten, kto przekroczy otwarte przez Aslana drzwi. Drzwi stodoły.
Jakby to czerwone, to wszystko, to jest tylko świat poza Narnią. Za drzwiami kryje się prawdziwa Narnia. I za tymi drzwiami spotykamy wszystkich głównych bohaterów ze wszystkich części, więc naprawdę super książka. Dzieją się też super przygody, w ogóle masakra, serio. I to tak, to to. I ostatnią książką, którą przeczytałam, to jest Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Ocena 5 na 5, strony 321, wiek według mnie 12+. Książka opowiada o Harrym Potterze, czyli dzieciaku, dziecku, które pokonało jakby Voldemorta. Trafiło i w najmłodszych latach trafił do ciotki i do wuja, którzy się w ogóle nim nie opiekowali, byli dla niego źli, niedobrzy. Harry miał tego dosyć, bo im gotował, był dla nich miły, robił wszystko, co oni chcieli, a i tak nie spełniał standardów. Pewnego dnia wybrali się do zoo i tam Harry pomógł wężowi się wydostać na wolność. Był bardzo zdumiony i no nie dowierzał po prostu, ale to była prawda. Chyba rok czy 2 lata później trafił do Hogwartu, do szkoły magii, gdzie poznał super dwójkę przyjaciół, Hermionę i Rona oraz Hagrida. Przeżywają razem świetne przygody, szukają kamienia filozoficznego, który ukradł Quirrell. Trudna nazwa do wymowy. I spotkali, wtedy Harry po raz pierwszy spotkał Voldemorta, bo on sam był w komnacie z Voldemortem i Quirrellem, bo Ron został dość ciężko ranny, a Hermiona poszła mu pomóc. Naprawdę książka jest wspaniała. Ja osobiście oglądałam wszystkie części Harry'ego Pottera. Jestem zachwycona tą książką. Naprawdę nie spodziewałam się, że to będzie aż tak dobre. I szczerze Wam powiem, że jestem ciekawa kolejnych tomów, ale jednocześnie przerażona, bo one są serio bardzo grube i ja się po prostu boję ich czytać, co nie? Jakby ten, ale teraz czytam same jednotomówki, bo stwierdziłam, że sobie zrobię przerwę od wielotomówek, od serii i poczytam sobie po prostu jednotomówki. Tak się prezentuje mój wrap-up, czyli moje podsumowanie miesiąca. Są wszystkie książki i tak, ogólnie Liczba stron przeczytanych w tym miesiącu to jest 1168, więc serio jestem z siebie dumna. Liczba książek 5. Najlepsza książka to Harry Potter, a najgorsza no to niestety tutaj czwarta część. To jest czwarta? Siódma? Szósta? Piąta. Tak, czwarta część opowieści z Narnii. I co tu więcej mówić? Bardzo Wam dziękuję za to, że mnie w ogóle wspieracie, bo znowu jest Was bardzo dużo. Ja jeszcze pójdę po jedną książkę, którą kupiłam wczoraj, bo wczoraj byłam w ogóle w escape roomie. Też mogę Wam trochę o tym opowiedzieć, jak chcecie, też piszcie w komentarzu. I idę teraz też po książki, które aktualnie czytam. Dobra, tak szczerze, po prostu przyniosłam książki, które no po prostu mam w nich zakładki. I tak, a więc tak, Ostatnia prawdziwa singielka oraz Niewidzialne życie Addie LaRue. To są w sumie dwie książki, które teraz no, mam po prostu zaczęte. Na 14 kwietnia mam Zemstę, więc też muszę zacząć czytać. Chyba jest audiobook, więc posłucham audiobooka. Oraz wczoraj kupiłam, uwaga, uwaga, 3, 2, 1, tak, Siedmiu mężów Evelyn Hugo. Ja jestem taka z siebie dumna, po prostu ja tą książkę kupowałam już od bardzo dawna. Chciałam ją bardzo i w ogóle chyba w tym miesiącu będę ją też czytać, bo jestem jej straszliwie ciekawa. Naprawdę, to jest cudowne po prostu. I jeszcze w ogóle ta okładka i w ogóle tu jest zdjęcie. To jest cudowne, ja jeszcze tej książki aż tak nie oglądałam. Jest mega, serio. A ja Wam teraz z tym akcentem, pozytywnym akcentem jeszcze przesyłam Wam serdeczne podziękowania, serduszko i tym pozytywnym akcentem <laughs> jeszcze raz. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, jeśli jeszcze tego nie robicie. I możecie pisać właśnie w komentarzu to, co mówiłam w filmiku, bo już szczerze, szczerze zapomniałam. I co? Dziękuję jeszcze raz. Buziaczki. Pa, pa!